Czytelnia Radia RSC.
Dzień dobry, szanowne mole książkowe. Karolina Bast-Kolasa, zapraszam do czytelni Radia RSC. Już na początek mam dla Was dwie bardzo dobre wiadomości. Pierwsza jest taka, że książka, po którą dzisiaj sięgam, została okrzyknięta wielomilionowym, bestsellerowym fenomenem, co nawet zostało zaznaczone na okładce. Druga dobra wiadomość jest taka, że już za chwilę jeden egzemplarz tego wielomilionowego, bestsellerowego fenomenu zostanie własnością kogoś z Was. Aby zgarnąć książkę, o której dzisiaj mowa, sugeruję zanotować numer telefonu 46 833 34 43 i tego właśnie numeru użyć w odpowiedniej chwili. Zatem do konkretów, o czym ja dzisiaj będę tutaj opowiadać? Jeremy Clarkson, Diddly Squat, tylko krowa, zdania nie zmienia. Książka, która ukazała się w Polsce nakładem wydawnictwa Insignis.
Słowo wstępne.
Jeremy Clarkson to człowiek tak popularny, że wielu z Was nie trzeba go w zasadzie przedstawiać. Jednak dla porządku powiedzmy o nim kilka słów w super skrócie. To oczywiście dziennikarz, głównie związany z motoryzacją, ale nie tylko, publicysta, autor felietonów, podróżnik, człowiek znany z tego, że spektakularnie potrafi wysadzić w powietrze każdą przyczepę kempingową i to w dodatku w każdym zakątku tego świata, nawet najpiękniejszym albo najbardziej oddalonym. Ale dzisiaj nie o motoryzacji, bo kilka lat temu Jeremy Clarkson postanowił również zostać rolnikiem, a żeby być nawet bardziej precyzyjnym, to farmerem. I został w myśl zasady, kto bogatemu zabroni. I to właśnie o tej swojej ostatniej pasji, czyli o rolnictwie, jest książka, którą mam dziś dla Was. A tak konkretyzując, to ta książka opowiada nie tyle o samym rolnictwie, a raczej o bolączkach i wyzwaniach stojących przed rolnikami. Pewnie można sobie założyć, że te realia, które opisuje Clarkson, znacząco odbiegają od tych, które znamy z Polski. I owszem, tak, przyznać trzeba, że Jeremiego stać chociażby na to, żeby kupić największy traktor, jaki można kupić <laughs> w sklepie z traktorami, na co zapewne nie stać przeciętnego rolnika z Polski. Zresztą pewnie w ogóle nie stać przeciętnego rolnika nigdzie na świecie, Jeremiego stać. Z drugiej jednak strony okazuje się, że wszyscy rolnicy na całym świecie mają od czasu do czasu bardzo podobne problemy. Choćby takie, że uciekła krowa.
W zeszłym miesiącu obejrzałem niepokojące nagranie z okolic Reading, na którym funkcjonariusz prowadzący policyjnego pick-upa umyślnie staranował krowę. Bidulka uciekła z pastwiska i krążyła nerwowo po jezdni. Ponoć przewróciła klienta jednego z okolicznych sklepów i mieszkańcy niepokoili się, że pożre czyjś trawnik. Ale przecież nie trzeba było jej zabijać. Nie był to ani brontozaur, ani krokodyl, lecz najzwyklejsza krowa. Taranowanie zwierzęcia dwutonowym wozem policyjnym to według mnie niewspółmiernie brutalna reakcja. Media poinformowały, że krowa stanowiła poważne zagrożenie dla kierowców. Uważam to za mało przekonujące, bo przecież droga została zamknięta dla ruchu. Moim zdaniem dużo bardziej prawdopodobne jest, że osobie, która wdrożyła nową procedurę polegającą na taranowaniu krów, brakuje piątej klepki. A i tak brytyjscy gliniarze sprawdzili się lepiej niż ich koledzy po fachu z Ameryki. Tak się bowiem składa, że kiedy w marcu policjanci ze stanu Virginia odebrali zgłoszenie o wałęsającej się po okolicy krowie, objawili się na miejscu zdarzenia niczym tsunami niemożebnego hałasu i błyskających kogutów, po czym zaczęli strzelać. Ani razu nie trafili w wolno poruszający się cel o powierzchni 1 metra kwadratowego, czyli krowę. Za to ranny został jeden z funkcjonariuszy. Kiedy poszkodowanego odesłano do szpitala, ktoś kompetentny spętał i powalił krowę, po czym policjanci i tak ją zastrzelili. Brak mi słów. Tragedia ta ma jednak jasną stronę. Postanowiłem, wbrew sobie, że zamontuję nowe ogrodzenie.
I w tym miejscu wypada powiedzieć, że Diddly Squat tylko krowa zdania nie zmienia, to już druga książka, którą Jeremy napisał o swojej farmie. Jednak dla czytelnika nie ma to zasadniczo znaczenia, bo ostatecznie jest to zbiór felietonów, historii, anegdot, które mają bardzo luźny związek przyczynowo-skutkowy. A jeżeli jest to potrzebne, to autor przypomina i odnosi się do tych fragmentów, o których wspominał wcześniej. Jest jeszcze jeden aspekt. Wiosną tego roku na jednej z platform telewizyjnych pojawił się serial i również jest to drugi sezon tego serialu. Nazwijmy go takim niemal dokumentalnym, którego tematem także jest farma Clarksona. I tu kolejna dobra wiadomość. Otóż ci, którzy widzieli serial, także będą mieć frajdę z czytania książki. Bo chociaż serial i książka dotyczą tej samej farmy i to w dodatku w tym samym czasie, to poruszają zupełnie inne wątki. Moim zdaniem w tym zestawieniu książka jest bardziej osobistym wyznaniem. Znajdziemy w niej bardziej osobiste przemyślenia autora i żeby być precyzyjnym, są to przemyślenia dosadne, choć dowcipne i nierzadko mocno zaskakujące.
Dla kogo jest ta książka?
Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta, bo komu może się spodobać marudzenie i narzekanie pana w średnim wieku, który w dodatku podkreśla, że kompletnie się nie zna na tym, co robi. A jednak jeżeli lubicie zgryźliwą ironię, zatopioną w dodatku w takim typowym brytyjskim humorze, to mam przed sobą 264 strony wyśmienitej zabawy. Dodać tylko powinnam, że z uwagi na dość, powiedzmy, osobliwe podejście autora do kwestii ekologii oraz do wegetarian, uprzedzam, że w tych tematach może być ostro.
A teraz.
A teraz z największą przyjemnością oddaję w wasze ręce książkę, która w Polsce ukazała się nakładem wydawnictwa Insignis, przy której pomimo opisywanych katastrof, które rozgrywają się na ranczu o powierzchni niewielkiego polskiego województwa, ja uśmiałam się do łez, co i wam również polecam. Zatem do dzieła 46 833 34 43. Książka Jeremy'ego Clarksona Diddly Squat, tylko krowa zdania nie zmienia, może być wasza. Karolina Bast-Kolasa, polecam.